Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie o tym, jak trenować, gdy bolą Was plecy. Lecimy, zapraszam. Powiedzmy, że macie problemy z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa i oczywiście, jeżeli macie ostry ból w odcinku lędźwiowym, no to nie wykonujemy po prostu treningu, dajemy tkankom odpocząć. Bardziej te, ten odcinek kieruję do osób, które podczas treningu potrafią zanotować ból w plecach lub też po zakończeniu treningu stwierdzają, że coś jest tam nie halo, tak, że wracają do domu i czują, że te tkanki gdzieś tam są sztywne, bolą ich plecy. No i co można z tym zrobić? No i teraz bardzo prostym takim patentem na zniwelowanie tego problemu jest ustawienie się po prostu w pozycji zakrocznej. Jeżeli wykonujecie takie standardowe ćwiczenia, przysiad, wyciskanie, martwy ciąg, to bardzo prostym patentem jest ustawienie się w pozycji zakrocznej. I teraz dlaczego ta pozycja zakroczna będzie dobra? Chodzi po prostu o to, że dużo lepiej ustawia nam się nasza miednica i nie dochodzi do tak dużego wygięcia w odcinku lędźwiowym. Zazwyczaj oczywiście, tak? Jeżeli macie jakiś ostry problem w tym miejscu, no to i tak ten patent może Wam nie pomóc. Chodzi mi bardziej o to, żebyście to na sobie wypróbowali, ponieważ mi się bardzo często to sprawdza, że jeżeli daną osobę ustawię właśnie w ten sposób, to nagle trening może być przeprowadzony przede wszystkim bez bólu, możemy go dokończyć. Następnego dnia ta osoba nie czuje bolesności odcinka lędźwiowego, no a też tak naprawdę o to nam chodzi w treningu, tak? Trening ma nam pomagać, a nie nam szkodzić. I teraz pierwszym ćwiczeniem, które może być fajnie do tego zaadoptowane, jest klasyczne wyciskanie żołnierskie, wyciskanie sztangi nad głowę. I teraz, jeżeli wyciskamy sobie sztangę klasycznie, czyli stajemy sobie na dwóch nogach symetrycznie, no to tutaj staramy się po prostu stanąć w pozycji zakrocznej, tak? Czyli jedna noga jest z przodu, druga noga jest z tyłu. Oczywiście, aby nie dochodziło do jakiejś asymetrii, to wszystkie te ćwiczenia, które Wam dzisiaj pokazuję, powinny być robione raz na jedną nogę, raz na drugą. Czyli powiedzmy, że macie cztery serie w treningu, no to dwie są wykonane w ten sposób, że lewa noga jest z przodu, dwie serie są wykonane tak, że prawa noga jest z przodu. Lub też możecie w trakcie yy, nawet ćwiczenia zmienić te nogi, żeby było symetrycznie, no tylko tutaj uważajcie, ponieważ no takie przemieszczanie się z ciężarem, zwłaszcza jeżeli to jest duży ciężar, może być niebezpieczne, więc tutaj yy, ostrożnie. Może być lepiej zrobić tak, że po prostu odłożyć tą sztangę, zamienić pozycję i zacząć jakby ćwiczenie, można powiedzieć, od, od zera, od punktu takiego wyjściowego.
Drugie ćwiczenie, jakie warto tuningować właśnie do tej pozycji, jest przysiad. I jeżeli chodzi o przysiad, no to tutaj prostym zamiennikiem będzie pozycja zakroczna, czyli przysiad zakroczny. Oczywiście nie będzie to ćwiczenie aż tak mocno stymulujące dla naszych mięśni czworogłowych, ponieważ ruch prawdopodobnie będzie tu troszkę minimalnie krótszy niż w klasycznym przysiadzie. No ale myślę, że w dalszym ciągu będziemy w stanie dobrze przetrenować sobie uda, niwelując właśnie to ryzyko przeciążenia odcinka lędźwiowego. I tutaj tak samo możemy to robić ze sztangą, więc ciężar tu może być bardzo duży, bo sztanga daje nam ten komfort, że pozwala nas dobrze dociążyć. I tak samo wykonujemy powiedzmy osiem powtórzeń na jedną nogę, w drugiej serii osiem powtórzeń na drugą nogę lub też zamieniamy nogi w trakcie. Ostatnim ćwiczeniem, które no jest chyba najbardziej problematyczne, czyli martwy ciąg. No i tutaj niestety nie da się tego ćwiczenia wykonać dobrze, jeżeli nie mamy sztangi typu trap bar. Ja taką sztangę mam. Odważnik kulowy jest bardzo wdzięcznym narzędziem, bardzo fajnym narzędziem, no jednak no, ciężko się tutaj dociążyć tym ketlem na tyle wystarczająco, żeby sprawiało nam to jakąś trudność. No i to ćwiczenie po prostu budowało nam siłę, masę mięśniową i tak dalej, i tak dalej. No rzadko kto ma na siłowni ketle o wadze sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilo. No już to jest, myślę, że skrajność, ja większych nigdy nie widziałem, ale jeżeli chcecie wykonać ten ruch po prostu, żeby go, można powiedzieć, przetrenować, nie zapomnieć, bo bolą Was plecy, a w tej, w tej wariacji właśnie nie notujecie tego problemu, no to jest to jakiś sposób, tak? Ale jeżeli chcecie dobrze przetrenować już kończyny dolne, no to wtedy warto zakupić albo znaleźć siłownię, która ma właśnie sztangę typu trap bar. Wykonując martwy ciąg właśnie na tej sztandze, po raz kolejny jesteśmy w stanie fajnie sobie ustawić pozycję zakroczną, przetrenować dół ciała, jednocześnie odciążając trochę lędźwia. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okaże się dla Was ciekawy i przydatny. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Hej! Nie chcę mi się nagrywać zakończenia. Koniec. To już napisy końcowe powinny lecieć.